Siema, witam wszystkich w codziennej analizie kryptomarketu. Mamy dzisiaj piątek, 5 grudnia, więc zobaczmy sobie. To tak, <clears throat> aktualnie no, tak jak mówiłem, mamy cooldown lekki. Jednakże zaczynamy się zamykać pod bandsami. Tutaj był break wczoraj chyba. <clears throat> Dokładnie. Tutaj był break. No i myślę, że BTC będzie teraz retestować demand na 90 koła. No tutaj jest taki ważny level, że jak stracimy, to raczej sfillujemy całego gapa. No i możemy też pójść wtedy mocniej do dołu. <clears throat> Zawsze jest takie ryzyko. No ale myślę, że teraz będzie głównie BTC chciało właśnie zretestować ten 90K. No i wtedy musimy zobaczyć, jak się zachowa przy tym, no bo to będzie tylko sweep, wtedy wszystko powinno być git. Tutaj bandsy powinny nam pomóc. No i wtedy powinniśmy do tej 105 dojść. Co myślę, że tej rally nas, gdzie myślę, że rally nas pociągnie. 105, 100, coś takiego. No i wiadomo, może o wiele dalej albo ten, ale taka jest moja luźna predykcja. Do tego, no bo no jak na razie mamy wszędzie bearish breaki, downtrendy, więc no jak na razie, że jeszcze będzie potrzeba właśnie jeden stop. No i to tutaj jedna była droga, po prostu sweep, nowe highe i lecimy dalej. <clears throat> Albo tutaj break i będziemy dalej w tym range'u, co aktualnie w sumie można to nazwać takim range'em, gdzie tutaj zretracowaliśmy. No. Aktualnie mamy taki range. Więc myślę, że jeśli zbreakujemy, to i po prostu zamkniemy pod tym 90K na 4 hour, to będziemy raczej gdzieś tutaj w 84K celować i nowe lowy. Tutaj jest grudniowe nowe lowy pewnie.
Albo też możemy po prostu zerwać cały range i zobaczyć mocniejszy flash. No i tutaj po prostu kolejny leg lower. Tutaj dajmy, żeby to się trochę odróżniało, to tutaj bearish. No tutaj bullish, czyli zielone. No, a tutaj takie sideways. No, coś takiego byłby moim guessem, że po dzisiejszym reteście 90K, który jeszcze raz powtórzę, myślę, że nadejdzie. No to nie jest szalone do powiedzenia, bo to tylko 1000 różnicy. No ale taki jest mój guess. No, to mogę sobie zostawić. Tutaj też to mam narysowane. Bo się źle dźwięk nagrał, <laughs> więc drugi raz nagrywam. No i tak. No to powoli traci bandsy. Etherium trochę lepiej. No tak, no trochę lepiej. Fajnie holduje bandsy. Na daily dalej jest nad tym highem. To jest nawet z 28. A najważniejsze jest tutaj te 3050. Tutaj retesty są najbardziej ok. Zamknięcie się pod już nie daje nam takiego fajnego bullish momentum, jaki mamy aktualnie na Ethereum. Solana gorzej, raczej bym się bardziej, bardziej skupiał na Ethereum i na BTC. Gorzej wygląda niż te dwa wcześniej wymienione. BNB tak samo, podobnie jak BTC, więc lepiej się skupić na BTC, no bo jednak BTC to BTC. XRP tutaj akurat na shorty bym się bardziej skupił. XRP nie potrafiło tutaj zbreakować nowych high, nawet ich touchnąć, tych z 24, gdzie reszty coinom to się udało. Prawda, no też nie zretraceowało całego gapa i nawet nie było retestu na lowach z 22, gdzie inne mieli. No ale lepiej patrzeć na to, co się dzieje teraz, niż wcześniej, tak mocniej. I to jest raczej znak, że XRP nie jest w najlepszym state'cie. Dlatego też tutaj mam otwarte, znaczy no bardziej przez bandsy i przez impulsy, jakie są, jaki downtrend jest na one hour. Mam tutaj otwarty order, zlecenie, bo niestety tutaj to było się wydarzyło o trzeciej, bym miał sygnał o czwartej.
I bym wtedy był short. No ale niestety spałem, no i no. No i wtedy nie traduję o trzeciej, nawet jakbym nie spał. Do tego też na BTC mam tutaj shorta otwartego przez 15 minute downtrend. No ale niestety zostałem sfrontrunowany i nie sfilowało mi się. Prawdopodobnie mi się nie sfiluje, no ale zobaczymy, może jakiś będzie crazy week na New York Session. No i do tego Fartcoin jeszcze. To moja spot pozycja, jak na razie nie chcę nic zmieniać. No bo jest mocno nad bandsami. I no. Więc raczej na luzie. Chyba że zacznie się zamykać tutaj pod bandsami i tutaj pod tym 30 centów. To wtedy bym się zastanawiał nad zamknięciem pozycji. No, hype nieinteresujący, mimo że już nie ma takiego mocnego weekly w porównaniu do BTC. Więc jak na razie nawet mógłbym to usunąć, a na razie zostawię. Tutaj widzimy Zcash na weekly jakąś <laughs> reakcję po dotknięciu weekly bandsów. No ale myślę, że do retestu no ja tutaj czekam, aż zretestuję bandsy i 4 hour zmieni się na red bandsy, wtedy jakiegoś shorta uskutecznię tutaj na Zcashu. BTCD, jak widzimy, tutaj dobry retest i tutaj raczej już powinno iść do dołu. To jest takie miejsce, gdzie już raczej nie powinno bardzo, bardzo do góry pójść. Tutaj i tutaj ten level zretestowany. Do tego weekly bandsy, znaczy 4 hour bandsy. Więc jeśli BTC ma iść do dołu, to powinien to niedługo uczynić. No i wtedy to raczej by znaczyło, że Ethereum do góry poleci. I do tego no alty. No.
Więc raczej chcielibyśmy, żeby BTCD poszło do dołu. Mimo że tutaj mieliśmy dół od tego 4 do 25 na ogólnie w kryptomarkecie. No ale to nie jest, to był wyjątek i raczej gdy mamy dół na Bitcoin, na BTCD, to mamy mocne ruchy na altach. Jak na przykład tu, tutaj tak samo było. Tutaj Ethereum z tam 4x zajebał chyba. Coś takiego. No i total free nieinteresujące. No więc dlatego mówię, że na longach to głównie bym się skupił na Fartcoinie i na Ethereum. Dobra, więc to tyle. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i yo.